A więc witam w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid. Jak widzicie, mamy już yy, czwarty lipiec? Kurczę, to jest odwrotnie. Wodę już nam niestety odcięli, więc trzeba będzie znaleźć sobie jakieś inne źródło yy, tego. Łaknienie mamy na full, to więc my jesteśmy pełni pojedzeni, wszystko jest ok. Trzeba będzie znaleźć inne źródło yy, wody, że tak powiem. Yy, ale już wiem, co zrobimy. Pójdziemy na komisariat, weźmiemy stamtąd tą butlę i zapakujemy ją tutaj do auta. Nie wiem, czy ja mam ten kluczyk, czy kluczyk jest włożony do auta. Szczerze powiedziawszy, nie. No mam tutaj jakiś kluczyk. On chyba tu stoi przed, przed naszym tutaj wejściem, mi się wydaje. Zobaczmy. Tak akurat pada deszcz. Tak z pierwszego rzutu, że tak powiem, nic nie wiem, nic się tutaj nie dzieje. Jestem, mam zabandażowaną rękę. Jak ostatnio y, wzięliśmy, zabrałem wszystko? Aha, to ja jeszcze stąd nie pozbierałem. Aha, czyli zapomniałem to pozbierać, po prostu myśmy byli za bardzo, że tak powiem, zmęczeni, żeby to zrobić. Więc ja to szybko jeszcze stąd sobie zabiorę. Przyspieszmy trochę czas, żeby to szybciej w miarę poszło. Tu kanister z benzyną chyba tutaj zostawię. Pistolet mogę zabrać, w sumie, bo nie, nie korzystamy z tego jako tako. Yy, I chyba to po prostu wszystko chwilowo wrzucę sobie tutaj. Tyle, ile się da. Żeby tego nie nosić, bo te książki są bez sensu, żeby je nosić, a udało nam się je znaleźć, więc ja sobie miałem to poćwiczyć, zapomniałem. Myślę, że po prostu zrobię to dzisiaj tak z dzisiaj na jutro. Eee, I sobie to ogarniemy. Możemy tutaj podjechać na komisariat policji. Tak, tylko może nie tak dziko jak wtedy, co niestety mieliśmy taki malutki wypadek. Podjechalibyśmy sobie tutaj na tył. A tu jest do zabrania ten dyspenser wody. To jest akurat z moda, ale jak dla mnie to powinno być dostępne, że tak powiem, od, od wanilii, nie? Tylko ja sobie tu ładnie może zawrócę. Ja nie pamiętam, gdzie tutaj było, to chyba było tutaj. Więc sobie tutaj zaparkujemy. Akurat nie tutaj, no ale dobra. Wyciągniemy kluczyki i chodźmy po ten dyspenser i zabierzmy tą wodę sobie stąd też. Tak, widzicie, to jest to. O tym właśnie mówię. I to ma, możemy tak, możemy napełnić butelkę. To ma dwieście pięćdziesiąt wody, jak możecie zobaczyć. A my dzięki z korzystając z moda możemy to ściągnąć i chyba włożyć sobie do plecaka, mi się wydaje. Tak na szybko. Tak, i to nas niestety przeciąży. Ale widzicie, woda jest tutaj. Więc ja ją sobie szybko włożę tutaj z powrotem do auta. I, i w komisariat, w sensie na, stra-, na straży mamy przecież ten dyspenser, to będziemy sobie mogli z niego normalnie skorzystać. Nie będzie jako takiego problemu. I tak się zastanawiałem, co by tutaj, e, gdzie by sobie dzisiaj tu pojechać. I wiecie co, chyba po prostu poszukamy sobie agregatu, jakby mieli nam wyciąć prąd, a tam gościu nam chodzi. E, więc przeszli, przeszlibyśmy sobie tutaj może po tych mieszkaniach, albo tutaj zaraz po tych następnych. E, przeszukalibyśmy sobie te mieszkania tutaj, albo pojedziemy tutaj.
Do tej, bo tu w sumie nic nie ma. Tak na, na, na pierwszą myśl, że tak powiem. Dobra, ściągnę tutaj te zombiaki, żeby mi nie latały. Tamten sobie poszedł tam, a tu coś jest? Nie. Dobra, to po prostu tak jak mówię, pojedziemy tutaj na prawo na, na te mieszkania. Tu jest chyba po prawej był... U góry był mechanik jeszcze, moglibyśmy podjechać do mechanika, ale to może zrobimy z czasem. Tu jest fajny wóz stoi, moglibyśmy sprawdzić, czy on się do czegoś nadaje. I po prostu poszukamy sobie tych, na tych mieszkaniach, zobaczymy, czy akurat mają coś ciekawego. E, głównie w garażach, że tak powiem, ale nie po... E, jedzenie też mógłbym wziąć. Szczerze powiedziawszy, nawet, bo to są ustawienia są teraz te zwykłe, takie domyślne, że tak powiem. Tak, zaraz nam się jeszcze siekiera rozwali. Ustawienia są domyślne. Tu ktoś idzie jeszcze? Tak. Ustawienia są domyślne, więc jedzenia powinniśmy mieć dość sporo, ale zobaczymy. Tak, oczywiście tutaj nie wejdziemy. Spróbuję otwórz okno, otworzyć okno. Aha, mam jeszcze moda, jak widzicie, że można się umyć w deszczu. Nie? Czyli on po prostu jakby ściąga ten i normalnie idzie się umyć. O, patrzcie, co tutaj mamy. Garnek zleżałe surowe. A możemy to włączyć? Weź to przełóż tu. Jakbyśmy to ugotowali. Tak, mamy i włącz to. Włącz. Czy to już jest ugotowane? Ciężko stwierdzić. Dobra, robimy dalej. Oczywiście pozbieramy sobie całe żarcie, co tutaj jest z tych domków. I tyle. Gotuje się to? Patrzcie, to się gotuje? Tak, przygotowywanie. Coś się tutaj robi. Tu o dziwo jest jeszcze woda. To mógłbym sobie... Tak, ale ona mi za dużo nie da. Tych nie będę zbierał, bo to nie ma sensu. Coś tutaj jest jeszcze ciekawego. Tu akurat ktoś leży. I policjant tu leży. To nie wiadomo, co tu się działo. Co tu się działo? Masz tą torbę, ale szczerze powiedziawszy tej torby... Mogę zobaczyć, czy on ma coś w tej torbie? Czy ona jest pusta? Pusta jest. No to dobra, no to niestety. Dobra, jeszcze szybko przejrzymy sobie te tutaj rzeczy. V H S oczywiście, że zabieramy wszystkie. Myślę, że po prostu te tutaj przeszukiwania teraz e, tych domów, to po prostu zrobimy tak, że ja sobie będę chodził i przeszukiwał, jak się coś akurat ciekawego znajdzie, to, no to po prostu będę przeskakiwał jakby z filmiku na filmik, nie? W sensie będę go kontynuował. Jeszcze zróbmy szybko tutaj sobie okiem. Tak, już się przypaliło, wyłączmy to. Czyli to, temu się nic nie ten. To znudzenie, no, wyłącz to. Nie, nie jest wyłączone. Przygnębienie, głód zwiększa, a wypij połowę. To znudzenie mu tylko podejdzie, ale to tyle to mi nic nie robi. Połowę wypijemy, będzie ok.
And I really think that should, the people open that expose acumen and people through also.
Wiem, że tam są goście, ale my sobie na szybko zmienimy to na Life and Living.
For example, you can promise.
Tak, może się czegoś tu jeszcze do-, podszkolimy, chociaż już czas widzę minął. Hej, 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 hej. Na szczęście mi się nie udało. I klucz. Akurat jest klucz do tego mieszkania. Tutaj też się ktoś dobija. Elektronikę zabieramy. A on coś sobie miał? Też klucz. Do czego ty się tu dobijałeś? Jak tu tutaj nic nie ma. A to ile hajsu leży? W ogóle ile pieniędzy leży na tym, ale mnie interesują tylko chipsy. Tu leży chyba alkohol, jakieś białe wino. Aha, grali w pokera. Tak. No na bank grali w pokera. Dawaj, czerwone wino też zabieramy, chipsy też zabieramy. Sobie akurat będziemy mogli z tego coś może wymyślić. Tutaj coś jest? Tylko bluzy i inne pierdoły. Dobra, jest tak, jedzenie zabieram całe. Bo czemu by nie? I tak sobie myślę, gdzie by się tutaj, wiecie, osiedlić. W miarę przy tym, w miarę, żeby zrobić sobie jakiś może przytułek. Przytułek. Po prostu, żeby sobie gdzieś posiedzieć. Tak jak w sumie tak sobie pomyślałem teraz, że jak wchodzicie do tych, do domów, to zawsze korzystajcie. O, no właśnie. Nawet go, nawet jej nie słyszałem. Nie wiem, skąd ona się tu wzięła. Ale mam mapę Louisville. Ville? Ville? Nie wiem. Aha, oni, bo wy tu wchodzicie wszyscy teraz, sobie przypomnieliście i nagle będziecie wchodzić mi teraz oknami tutaj. No na pewno. Jak tak, to to się zacznie robić niebezpieczne. O. Tutaj jest jeszcze stoi. Coś mają na sobie, siekierkę ma. No, wchodź tutaj przez ten. A reszta? Można zasłonić? Zasunąć zasłonę? Tak, może mnie nie widzieli. Się robić zaczyna coś tutaj niebezpiecznie. Że tak powiem. Tabletki nasenne weźmy, bo to czasami może być problem z zaśnięciem. Disco boya też bierzemy. Budzik możemy też wziąć, bo się roz otworzy na, na elektrykę. Dobra, chodź tutaj jeszcze. Nic nie ma, poza tutaj jakimiś brudnymi gaciami. I tutaj powinno być jeszcze takie małe pomieszczonko, w którym akurat, akurat z tego zabieramy wszystko. Ten łom jest trochę ciężki, ale, no, ale mi się powinien, powinien się nam przydać. On zadaje takie e, za obrażenia, że tak powiem, A O E. Dobra, to byśmy sobie wyciągnęli. Można się obrócić może w tą stronę. Futerał na karabin jest drugi, widzę. Są dwa karabiny tutaj. Na pewno my zabieramy jeden i drugi. Dobra, który jest w lepszym stanie? Nie wiem, ale zasięg, zasięg mają podobny. To wezmę jeden z tym karabinu, drugiego nie potrzebuję w takim razie na razie. Powinien nam na razie wystarczyć ten jeden. Chyba że mam miejsce, żeby go zabrać, ale nie mam miejsca, to go nie zabieram.
Zrobimy tak, że tu wyjdziemy może szybko tędy i pójdę, odłożę te rzeczy do auta i wrócimy szybko zobaczyć, co tam się dzieje. Jest dopiero trzynasta pięćdziesiąt, więc jest git. A auto to nasze ma dość duży udźwig. Dobrze, że tu można z tym czasem sobie trochę regulować, to szybciej on się tego pozbędzie. Trzeba uważać, żeby żaden zombiak nas tutaj nie zaatakował nagle, nie? Tak, tak, jest okej. Jak dla mnie tak kończy jakieś zadanie, to on powinien wtedy z automatu czas powinien wracać na pierwszy poziom. Tak powinno być najlepiej. To się najlepiej tak powinno być, tak powiem, z automatu. Tu był jeszcze jeden zombiak, na pewno chodził z bronią. Na bank, o właśnie, to on. Dobra, akurat leży. I teraz tak, siekierkę to pewnie, że zabieramy. Szkoda, że to jest ta mała, ale trudno. Pistolet dawaj. Strzelba, ja to jest, mnie interesuje taka dwururka. Więc dobra, tego nie otworzymy i tu będzie pewnie znowu to samo, nie? Otwórz okno, stoi tu, ale jest agregat, dobra, to ja tu podjadę autem, żeby zabrać ten agregat. Rzucimy tylko okiem, czy tu na podwórku kogoś jeszcze nie ma. Aha, to jest spalona chata chyba, no to jest w ogóle spalona chata, dobra. Podejdźmy do niego po cichu. I go załatwmy. O właśnie. W ogóle powinniśmy chyba zamknąć też okno, żeby zaraz nam tu nic nie wpadło. Tak, i teraz na spokojnie możemy zobaczyć, co jest. Buty mnie nie interesują, ale interesuje mnie agregat. Pewnie, że go zabieramy. Teraz on trochę ciężki będzie, no to trudno. Ale my go damy sobie szybko do auta. Tak, damy go szybciutko do auta, jak się tylko uda. A udać się uda. My normalnie niby drwale, a zobaczcie, jaki mamy ten. Dobra, prze-, przenieść to wszystko. Tak, to przenosi, to też przenosi. Tutaj jest ten agregat? A, bo my go trzymamy w rękach. Dobra, to włóż go tu. Pyk, jest ok. Teraz mamy taki myk, że myśmy przeszukali ten dom, przeszukaliśmy, ten przeszukaliśmy, plus ten garaż. Został nam jeszcze tamten dom na dole do przeszukania. I od razu go pojedziemy przeszukać, jest piętnasta dopiero, więc na spokojnie mamy czas, żeby się tutaj wbić. Aha, tego domu nawet nie ma co przeszukiwać, bo on jest spalony. U, jaka fura stoi tam na dole. Dobra, załatwmy tego tu gościa. A co, ja jestem zmęczony? Co tu się, co to jest to? Senny. Senny, dobra, weź mapę, sprawdź ją. I dobra, my tam na razie i tak nie pójdziemy. Nawet nie będę sprawdzał tego domu, więc go od razu odzna-, odznaczę, że jest spalony. Gdzie tutaj się zaznacza rzeczy? Tu się zaznacza. No i dobra. Nie wiem, czy jest sens, żebym... Dobra, jeszcze polecimy sobie te, te domy tutaj posprawdzamy, bo ten to auto tutaj co stoi mnie dość ciekawi. I rozwalimy tych tutaj. Dziwne, że mnie nie słyszą. Nie chciałbym, żeby mi się siekiera rozwaliła, jak się będę z nimi klepał. Tak, no już mnie usłyszeli, widzę.
Ale w miarę łatwo powinno z nimi pójść, ich jest tylko czterech. Na razie. Dobra, w sumie tam widziałem jeszcze jeden idzie, ale ci już zaczynają padać, więc jest git. Pyk i ten też już powinien paść, tak? Podbiegnijmy szybko jeszcze do tej tutaj. I tak sobie myślę, żebym sprawdzał sobie to auto, czy ono się do czegoś nadaje, i byśmy wrócili do domu. I byśmy popracowali trochę nad elektryką. To się chyba elektryką, bo nie wiem, czy, czy będę mógł je odpalić, że tak powiem. Dobra, nic w sobie nie mieli. Fajnie wygląda. Fajnie wygląda. Zobaczmy, w jakim jest stanie. To jest też z jakiegoś moda na bank. Nówka. Kurczę, idealny. Tylko benzyny nie ma. Dobra, zobaczmy bagażnik. Masz coś w bagażniku w sobie? Śrubokręt tylko i dratwa, co my tego nie potrzebujemy, więc to od razu wywalę. Nawet jest otwarte, jak lub... Już myślałem, że ma ten. Sprawdź mapę. No to to przed chwilą widziałem, to mnie nie obchodzi. To sobie weźmy tutaj może i też dodam jako ulubione, na wszelki wypadek. Mm, I te rzeczy byśmy wywalili, ale nie jestem w stanie ich wywalić, nie jestem w stanie ich odpalić, bo nie mam kluczyków. Dobra, to jeszcze szybko sobie przejrzę tutaj ten tu garaż, jak i tak już tu jestem. Ej, no to już to wybij szybę. Usuń odłamki. Rzuć okiem, czy tutaj na pewno nie ma jakichś zomboidów i pakuj się do miski. Karalu, worek na śmieci, nie obchodzi mnie to. To w sumie mogę wziąć wszystko, ale tylko dlatego, że mam miejsce akurat w plecaku, żeby to wziąć. Tak, no. Bo będziemy za niedługo wracać na chatę. I tak w sumie to jak może nie mam jak go odpalić, ale mogę go zawsze podpiąć i go przyholować. Właśnie, to jest dobry pomysł. Tylko nie wiem, czy go nie rozwalimy w ten sposób, ale możemy spróbować. Ogólnie wygląda to tak, że musicie podjechać do nich sobie tyłem. Podchodzicie sobie tutaj do niego takie coś, chyba V się klika i jest przyłącz do, do auta. Chwilę trzeba poczekać i już jest zapięty. Ale nie będziemy jechali przez, tutaj przez to osiedle, tylko przejedziemy sobie tutaj dookoła. Tak jak przyjechałem. W ten sposób. No i to wygląda tak, jakby był holowany na, na tym, na łańcuchu, czy tam na sznurku, nie? Tak się rozciąga, jak widać zresztą. Więc trzeba uważać trochę, jak się jeździ, żeby jak chcecie, żeby auto wam normalnie dojechało, to żeby go nie rozwalić. I w ten magiczny sposób będziemy mieli tutaj jakąś fajną furkę, którą sobie będziemy mogli zostawić pod chatą. A jak będę miał na tyle umiejętności, żeby go podnieść, no tak samo jest z hamowaniem, musicie uważać, bo on też hamuje, ale powoli, nie? No. To byśmy go sobie gdzieś zostawili najwyżej. Tak, tu go sobie zostawimy, ja go sobie tu podepnę. Tak, dobra, wychodzimy. To samo, musicie podejść na tył, klikacie V, klikacie odłącz.
I cyk. I jest odłączony. Ja bym sobie tego może wprowadził tutaj do środka, żeby się tutaj nie, w razie co można było nim dać dyla. O, ma agregat, a my ten agregat też byśmy chcieli tu gdzieś włożyć. No i dobra. To czyli tak, tu zamykamy to. Ja mam coś ze sobą, mam takie rzeczy, ale to te rzeczy na razie wrzucimy tutaj i tak. Wszystkiego widzę nie weźmie. Mhm. Jest taki ziomek, co się właśnie wbił. Tak, jest tam, trzeba go zdjąć. I to widzę, że nie jeden. Dobra, co wy tutaj robicie? Powiedzcie wy mi tutaj. Nie odwróć się, bo ja nie widzę tak w ten sposób. Dobra, trochę jest zmęczony, to dlatego będzie zadawał mniejsze obrażenia. Bardzo małe obrażenia, że tak powiem. Ale musimy ich zdjąć, bo inaczej rozwalą nam te deski, tam się wbiją nam na chatę do góry, a tego byśmy nie chcieli. Ten tutaj ma jeszcze kask założony, to będzie go ciężej zdjąć. Tak, to jest ok. Chociaż to jest trochę za duży obszar, żebyśmy go tutaj obrobili, tak sobie na szybko myślę. Dobra, pakuj się do miski do środka. Widzicie, jesteśmy zmęczeni, plus senni, głodni, wszystko naraz. E, tak, to tu zostawmy też. Przyspieszę czas, żeby to szybciej trochę zdjął. Agregat stąd musimy wywalić na bank, bo on jest trochę raz, że ciężki. W ogóle weź wszystko. Weź wszystko. To agregat powinien zostawić tak z pierwszego strzału, mi się wydaje. Nie? Tak mi się coś czuje. Że weźmie głównie jedzenie i tą resztę pierdół zostanie. No to dobra, skoczę tym do góry. Jest dopiero osiemnasta, więc jest git czas. Wszystko jest ok. Hmm, tutaj to wyrzucę wszystko, wyrzuć. Nie chce mi się tego sprzątać na razie, więc na razie jest jak jest. Myślę, że może w nocy to posprzątam. Chyba że akurat wiecie. Co tu, nie mogę więcej? Aha, bo on to wrzucił do torby. Jeszcze teraz nam się włączyło tu szkoła przetrwania, to wiecie co my robimy. Trzeba wykorzystać, że coś jest, usiądź sobie na ziemi, dychnij. Przejedźmy przez to szybko. Nuda, nuda się zmniejsza.
Again, be too morbid, but.
Aha, ciekawe, coś w ogóle z tej szkoły przetrwania z... udało nam się tam? Uprawa roślin może, może. Trochę podskoczyło, ale może. Dobra, wypakuj wszystko dalej. Spostrzegawczość poważnie ograniczoną. Trudno. Dobra, idziemy dalej na dół. Nie wiem, czy tutaj się jakoś siódmego dnia się helikopter nie pokazuje, ten event? Więc do tego czasu dobrze było, żeby auto było puste. Nie, weź wszystko. Na razie weź, podnieś agregat, bo on bardzo dużo waży. I weź go połóż tutaj. Nie, no ja chcę położyć agregat. Wyrzuć. Tak jest. I weź resztę. Tak samo butelka z wodą tutaj jest, ona też pewnie dużo waży.
Aha, on to wszystko bierze do tego, tego zamiast do plecaka, widzę. To nie wiem, czy wszystko weźmiesz. Na bank nie weźmiesz. Tak, i teraz weź, połóż przedmiot. Tam. Zrób to tak szybciutko. Będziemy mieli tutaj wodę, jest ok. Dobra, resztę wrzucę do góry, jak i tak już idę. Mam dopiero dziewiętnastą dwadzieścia, więc jest jeszcze dobry czas, żeby poczytać może trochę o elektronice, zanim weźmiemy się za rozbieranie tego wszystkiego, nie? Dobra, ja bym chciał, żebyś mi tutaj wypakował to. Plus do tego jeszcze mamy, póki mamy czas, weź te... Tu leżą te szmaty takie na ziemi, prześcieradła. Weź wszystko.
Broadcasted by really
Aha, tam się jeszcze jakieś radio odpaliło. Zrobimy tak, zawieź prześcieradło. Tak, jak zawiesisz, to od razu zasłoń zasłony, żeby nas nie było tu widać. Zawieź prześcieradło i zasłoń zasłony. Tak. To samo zrobimy tutaj, zawieź prześcieradło. Na wszystkich oknach trzeba to pozawieszać. Wtedy one nie idą do, do, do światła chyba. W teorii, nie wiem dokładnie jak to działa, ale wszyscy piszą wszędzie, żeby takie coś robić. W sensie chodzi tu bardziej mi o jakieś tam książki, o wiecie, o zombie i tak dalej, to żeby, żeby być jak najmniej widocznym, o to chodzi mi tu właśnie, do tego zmierzam. Dobra. Elektryka pierwsza biorę. Wiemy, że wiem, że jestem bardzo zmęczony, to moja gościu jest, ale jeszcze musisz sobie... Czekaj, usiąść na ziemi, to jest pierwsze uno, po drugie czytaj, weź się jako zaczytanie. Jesteś głodny trochę. To dobra, to jeszcze może zanim pójdziesz czytać, to byśmy coś zjedli. Tu powinienem wyrzucić trochę jedzonka. Zjem sobie płatki śniadaniowe, one mają dużo, dużo tego. Tak, jestem pojedzony. Chcę usiąść sobie tutaj, bo nie wiem, czy przy, przy dwudziestej drugiej się nie dzieje ten. Czy o dwudziestej drugiej się nie zaczyna jakiś kanał z czymś. Ostatecznie mógłbym jeszcze coś odpalić, ale dobra. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie czytanie. Zmęczony jestem bardzo mocno. Tutaj jest poziom zmęczenia. Jeszcze mamy chwilę czasu, żeby był full. Ciekawe, co się dzieje, jak się stanie full. No zaśnie? Tak, teraz jest full. Bardzo duże zmęczenie. dwudziesta trzecia, dwudziesta druga. Dobra, zrobimy tak, że ja pójdę teraz spać i doczytamy to jeszcze rano. Tak będzie najlepiej. Nastawię sobie budzik, tylko żeby on się ustawił na jakąś normalną godzinę. Niech będzie na godzinę ósmą. Śpi.
Dobra, mamy rano. I chyba dzisiaj po prostu skupię się na tym, żeby te umiejętności podnieść, tak mi się wydaje. Czyli po prostu wszystkie te takie mm, książeczki postaram się poczytać i na tym zrobimy całą dniówkę, tak mi się coś czuje. Nie muszę na razie nigdzie łazić, żarcie mam, abym chciał podnieść te umiejętności. E, tak samo z odpalaniem auta i tak dalej. Więc może bym się wziął za jakieś roz, rozkręcanie tych, co stoją na zewnątrz. Ale na razie zobaczymy, bo ta elektryka już właśnie ładnie nam zaraz wjedzie, a my chyba nie mamy jej w ogóle w umiejętnościach. Tak, my jej nie mamy w ogóle, mamy zero. Mamy jedno zero na siedemdziesiąt pięć.
Much better.
Tak, jeszcze coś akurat się nam odpaliło stolarstwo.
I think that the former to be passed
To jeszcze stolarstwo wbijemy poziom.
President today, you know, multi-yearly uh, pass a budget that gives Initiative Forum in New York.
Idealnie. Do następnego razu już się akurat skończyło stolarstwo. Skończyło się? Tak. Dobra, czyli elektrykę ładnie odkładamy.
To tackle some of the worst
Reszty na razie nie potrzebuję. Jedyne co potrzebuję to mieć przy sobie śrubokręt.
disease and climate.
Tak, no i teraz patrzcie, mamy zerowy poziom.
As well as that you are welcome to essential
I teraz możemy opcję szukać tego, albo jest bez sensu szukania. Lepiej kliknąć prawym na ten i macie tutaj rozkręć, na przykład walkie-talkie, rozkręć wszystko.
of you, former President Trump. This week he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York.
Rozkręć walkie-talkie, rozkręć wszystko.
More than seven of the former
No i on teraz będzie po kolei rozkręcał. Tak, i tak samo jedziemy dalej.
former President Trump.
Trzeba znaleźć tutaj właśnie to...
This week he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York.
On to odłożył to z powrotem? Tak.
More than seven billion dollars was spent of you, former
Rozkręć dalej, radio. To rozkręci sobie radio. Tak, tylko żeby tego śrubokręta mi stąd nie wypakowywał, to sobie go przełożę chwilowo tutaj. Aparat, tak samo, jedziemy po kolei. Wszystkie odtwarzacze C D. Co my tutaj mamy jeszcze? Wszystkie słuchawki. Śrubokręt. Zegarki cyfrowe. Tak samo trzeba będzie zejść na dół i zobaczyć, czy tam czegoś się przypadkiem też nie pokazało. Telefon bezprzewodowy. Latarkę, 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 latarkę. Zamontuj, dobra, idziemy dalej. Jest tutaj coś? Walkie-talkie. Mamy trochę walkie-talkie. I kolejne trzy zegarki cyfrowe. Już jesteśmy w połowie poziomu. Dobra, tu chyba już więcej nic nie będzie. Tak się patrząc z pierwszego. Może nic nie być, ale tu chyba nic więcej nie zostawiałem. Możemy spróbować jeszcze na dole. Czy coś będzie ciekawego. W sumie stolarstwo nam się też podniosło, to moglibyśmy trochę poszerzyć nasze tu umiejętności, jeśli chodzi o ten, o konstrukcję. Tu mamy tylko trzy zegarki cyfrowe, widzę. Aha, jestem przeciążony, widzę, dobra. Rozkręć aparat. To był aparat na pewno gdzieś, tak, rozkręć aparat. Coś tu jeszcze jest ciekawego?
Nie. Czyli dobra, z tego wszystkiego co mamy udało nam się wbić czterdzieści pięć z siedemdziesięciu pięciu póki co, a jest godzina trzynasta. Z takich elektrycznych rzeczy to ja na razie nic nie potrzebuję, więc rzucę to tu. <laughs> Powiem wam, szybko to zrzucił. Eee, byśmy sobie szybko coś jeszcze zjedli. Może akurat leży tutaj coś, co byśmy sobie zjedli. Czekoladę możemy zjeść, proszę bardzo. Zjedz całą. Przeczytajmy tą elektronikę, żeby zrobić minutnik, żebym więcej już tego nie zbierał, jak gdzieś to znajdę. E, tak samo ten spawacz, metalowe ogrodzenie. Też sobie przeczytajmy od razu. E, coś tu jest więcej ciekawego. Te V H S-y mogą na razie zostać. Tutaj jest coś w torbie. No wiecie, chodzi głównie mi o to, żebym potem, jak znajdę gdzieś, jak znajdę gdzieś takie czasopismo, to żebym go już nie brał. Po prostu jak ja już przeczytałem, to po prostu ja mam i, i nie ma sensu, żeby, żeby to robić dwa razy, nie? Tak, dalej, no jest myśliwy, też się przyda. Tutaj mamy czujnik ruchu. Czujnik ruchu, nie wiem po co on jest, ale możemy go zrobić też. Przewodnik snajpera, pięć sześć. Naprawę pojazdów też bym chciał, to wezmę sobie naprawę pojazdów, bo to też musimy przyspieszyć. Chyba naprawę pojazdów trzeba dać na pierwszy albo drugi poziom. Więc może jeszcze skorzystamy z tego, że tutaj były jakieś te V H S-y chyba gdzieś. Tak, to sobie po prostu weźmy te V H S-y i jeszcze tak na szybkości z piętnastej o szesnastej, czyli odpalmy to jakiegoś V H S-a, na przykład Śmiertelny błąd. Odpalmy go, usiądź na ziemi i weź się za czytanie naprawy pojazdów jeszcze, żebyś się tutaj nie zanudził.
Emil Ballard. I'm really Emily Ballard before I do that.
I to tak do szesnastej godziny. Tak, bo o szesnastej się chyba coś zaczyna tutaj. Albo i się nie zaczyna, widzę. Na szybkości dodam następną. Tak, trzeba tak, to byśmy chcieli zrzucić. I dawaj drużyna Z. Tak, i odtwórz. A ty kontynuuj czytanie naprawy pojazdów.
Ask you if you could write up three more of the former P C I.
Ogień. Dobra, zwalamy to i dajemy Alberta jakiegoś tam. I też to odpalamy i naprawę ko-, pojazdów ciśniemy dalej.
It almost brings you to the
I chyba już po prostu dojedziemy do naprawy pojazdów do końca na tym. To zaraz będzie dwudziesta.
I must know I
No jeszcze zbieractwo mi się teraz wbiło, bo się coś odpaliło o osiemnastej. Yy, bo chodzi o to, że tak, my jesteśmy spragnieni dość i głodni, ale jeszcze nie na tyle, żebyśmy ten, zmęczenie też się nam nic nie dzieje i senność, ale ja bym to chciał doczytać. Żeby to jeszcze dzisiaj doczytać. Dużo my potrzebujemy tego? Nie, myślę, że do dwudziestej trzeciej się powinniśmy wyrobić.
Aż taki nie jest spragniony, nic mu nie będzie, przeżyje. Nawet dwudziestej trzeciej, żeby się z tym wyrobić. I pyk, udało się, więc teraz możemy te wszystkie książeczki poodkładać na miejsce razem z tymi V H S-ami, bo już nam się nie przydadzą. Teraz możemy coś zjeść. Na przykład makaron z serem. Tak, głód to zmniejsza czterdzieści. Jeszcze byśmy się czegoś napili. Nie wiem, czy ja nie słyszysz helikoptera, że lata? Tak, słyszę helikopter. Ale to może, bo mam jakiś moda zainstalowanego do helikopterów. Dobra, ja muszę się napić jeszcze wody. O, tą wodę się pije tu. No, coś tam robią te helikoptery. Strzelają do tych zombiaków. Napiję się szybko jeszcze. Napełnię butelkę z wodą jeszcze raz. To jest po prostu mod zainstalowany, jakiś event, helikopter, coś tam. Ale ja myślę, że ja sobie pójdę i to prześpię, jak się uda. Zamknę się tutaj. I myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. No i zobaczymy jutro, co się będzie działo. Póki co dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.